Kiedy ubezpieczenie OC pojazdu się automatycznie nie odnowi? Bo w normalnej sytuacji ono się automatycznie odnawia u ubezpieczyciela, u którego kupiliśmy wcześniej polisę. Natomiast nie odnowi się ta polisa samoistnie wówczas, kiedy albo doszło do zmiany właściciela w ciągu 12 miesięcy, czyli albo auto zostało komuś sprzedane, albo doszło do darowizny, a drugi przypadek, kiedy nie opłaciliśmy w całości składki. Nawet zaległość na przykład jednej złotówki spowoduje, że ta polisa się nie odnowi. A bardzo ważne jest, żeby mieć tą kontynuację ubezpieczenia OC pojazdu, ponieważ nawet za jeden dzień przerwy w ubezpieczeniu grozi nam kara ponad 1000 zł. Także pilnujcie tych terminów albo miejcie agenta, który Wam przypomina i dba o te terminy. Kontakt do mnie znajdziecie w bio, a będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie swój komentarz z pytaniem albo ze swoim przemyśleniem na temat ubezpieczeń. Do usłyszenia.